Na tym filmiku bym chciał pokazać moją karmówkę dla agam brodatych. Tych tutaj. Tutaj mam mącznika młynarka. Dobrze, i ja widać, tu jest około pół litra. Może trochę mniej. Już kilka osobników dorosłych miałem z tej hodowli. Mam nadzieję, że coś z nich wyjdzie. Tutaj mam karaczany Blaptica dubia i jeszcze jeden gatunek, którego nazwy niestety nie znam. O, tutaj tylko tamten gatunek jest taki szybko biegający. Bardzo. Go tutaj niestety nie zobaczymy. Mam jednego supimago Blaptica dubia. Muszę jeszcze jutro kupić dwieście sztuk jak zawsze. Yy. No, no to z karaczanów. No, w sumie jeszcze mam jeden gatunek karaczanów. To jest Nivea. Karaczany zielone. Ich mam no dość dużo, tylko na razie ich nie skarmiam, bo mam, yy, bo trzymam je, żeby się rozmnożyły. One też dość żywe są. Mam ich o, około trzystu z młodymi osobnikami. Z dorosłych samych mam około pięćdziesiąt. No, no to to wszystko, dzięki za oglądanie i komentować i oglądać moje inne filmy.